Cześć moi drodzy, witam serdecznie, Ubersreik, kanał od gracza dla graczy i dzisiaj szybkie nowości, bo mamy nowe okręty, no i nowe eventy nadchodzące. Tak też przygotujcie się, będzie interesująco, bo amerykańskie hybrydy trafiają do drzewka. Co z tego wyjdzie? Zapraszam na ten materiał. No hej, witam serdecznie, jesteśmy na blogu deweloperskim, bo to tutaj musimy się przenieść, aby zobaczyć, co nowego w grze. Wszystkie linki posiadacie oczywiście w opisie materiału, zapraszam serdecznie do zerknięcia. No i przede wszystkim dzięki wielkie za subskrypcję i lajkowanie, oglądanie moich materiałów. Dołącz do mnie na stałe, widzu, żeby być przede wszystkim na bieżąco, no i przede wszystkim mieć World of Warships podane na patelni. Ale dzisiaj zacznijmy od tego, że wchodzą nam hybrydowe okręty w drzewku. Zapowiadali, no i tak zrobili. Moi drodzy, amerykański pancernik Nebraska, Delaware i Louisiana wchodzą jako 8, 9 i 10 tier, ale także wchodzi wschodnioazjatycki krążownik trzeciego poziomu. Tak troszkę chyba for fun. No i moi drodzy, Sun Yat-sen, pancernik 9 poziomu wschodnioazjatycki. I widać ewidentnie, że jest to jakiś zabieg taktyczny na zbliżający się, prawda, chiński Nowy Rok, bo to kilka miesięcy minie, zanim te okręty trafią do gry. No i do tego czasu dojdziemy do momentu, gdzie będziemy mieli chiński Nowy Rok i dwa nowe okręty pojawią się, prawda, tam do grania. No i do tego krążownik wspólnoty Hector o dosyć ciekawych statystykach, warto się będzie chwilkę mu przejrzeć. Oczywiście okręty hybrydowe dla niektórych mogą być okropne, paskudne, niepasujące. Tutaj widać Wargaming zainwestował w to i mamy, powiedzmy sobie, Ctrl-C, Ctrl-V z Kearsarge'a, czyli Nebraskę, Delaware, nie jestem pewien, jak to się konkretnie po amerykańskiemu wymawia, ale i Louisianę na 10. poziomie. Charakteryzują się oczywiście pokładem startowym dla jednej eskadry, no i niedużą ilością artylerii, bo Kearsarge posiada 4 wieże na kadłubie Iowy, więc jest dosyć interesującym okrętem pod samym względem strzelania. Tutaj wiadomo, będziemy mieli troszkę tego mniej, ale konkretnie Wam pokażę tutaj. Nebraska, nie jestem pewien, czy ona jest zrobiona na kadłubie North Caroliny. Możliwe. Trzeba by było dokładnie przyjrzeć się, jak trafi do testów. Na Delaware mamy konkretnie informację, że jest na kadłubie Iowy. No i Louisiana na pokładzie, na kadłubie Montany, prawda, z 406, czyli konkretny kaliber. Tu od razu włączyłem statystyki, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. Dlaczego mówiłem o wieżach, że na Car Search mamy 4, a tutaj mamy inaczej? Dlatego, że tutaj mamy na przykład na Nebrasce tylko dwie wieże podwójne, czyli to jest tak zwany dziobak. Troszkę nam się, no 22 km zasięgu, rozrzut jest podany, ale zobaczę, Sigma 2.0, czyli dosyć celne. Dosyć celne okręty, tu nie trzeba oszukiwać się. Zresztą Car Search to udowadnia, że jak Car Search strzeli, to trzeba o wiele bardziej uważać niż inne amerykańskie pancerniki. No i mamy bombowce nurkujące, nie mamy rakietowców, tak jak na Car Searchu. To może być fajne, dlatego że nurkujące rzeczywiście tutaj będą zadawały konkretniejsze obrażenia. Nie są tak szybkie, czyli niezbyt tu będzie możliwość spotowania, ale no nie oszukujmy się, ten pancernik, ta hybryda, te wszystkie hybrydy będą charakteryzowały się swoją techniką i metodą grania. No właśnie. Czy się spodobają, czy się przyjmą? Na pewno tak, ale jak bardzo? Zobaczymy. Amerykański pancernik już to Delaware 9. Zobaczcie, tutaj jest jedna wieża podwójna 400 z dwoma rurami 406 i dwie wieże potrójne, czyli z tyłu macie jeszcze jedną wieżę w razie co do odstrzeliwania się. I o tym chciałem powiedzieć, dlatego że to samo jest na Louisianie, tylko tutaj jest jedna wieża poczwórna z tyłu, 406, a dwie potrójne z przodu, więc no, w ten sposób to wygląda. Obrażenia, tak jak na dziesiątce, nie są szałowe. Samoloty też nie mają wielkich punktów wytrzymałości. Penetracja pancerza 42 mm, 6 samolotów na eskadrę, dosyć spory czas odnowy, bo 120 sekund na samolot. No i trzeba przyznać, że te obrażenia nie... Szansa pożaru jest duża, 46%, to akurat fajnie. 7300 od bomby. Bomby w ładunku 2. Jeżeli wszystko wleci, no to z jednego samolotu możemy zadać 14 tysięcy, jeżeli wszystko pięknie pójdzie, tak? 6 samolotów, 6 razy 14. No ale to musi naprawdę pójść perfekcyjnie. No nazwy, tutaj oczywiście opis, dlaczego zostały tak nazwane. Tu akurat nie ma problemu, bo te amerykańskie pancerniki się sensownie nazywają Louisiana, Delaware i Nebraska, więc jest w czym wybierać. No i panazjatycki krążownik Nihai, poziom trzeci, moi drodzy, lekki krążownik o dużym kalibrze, dlatego że ten krążowniczek, moi drodzy, mimo tego, że ma tylko 3 wieże podwójne, to posiada 140. No i na trzecim tierze będziemy mieli takiego tak plumka. Będzie można sobie pograć, pozbijać, nie wiem, trafi wam się ta premka, to już możecie się cieszyć, bo już wam się więcej nie trafi. Ale interesująco, o wiele bardziej interesująco wygląda, no oczywiście on chyba ma torpedy z tego co widzę.
No to wyrzutnie torpedowe, dwie podwójne 533, więc też jest coś. I tu mamy, moi drodzy, Sowiecki Sojusz w wersji Made in China, że tak powiem. Sun Yat-sen i to, no właśnie, bateria główna 459, oto o wiele inne charakterystyki, no niby został tam przekazany, bądź byłby taki projekt, jeżeli Sowiecki Sojusz zostałby w ogóle wyprodukowany, czyli gdyby, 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 no i gdyby mamy panazjatycki pancernik. O, może być, no, nie oszukujmy się, trzy wieże podwójne 450, zasięg 27, tutaj standardowy, przeciwpancerne, też pewnie całkiem fajne, Sigma 1,8, czyli troszkę jednak rozrzuca, szybkostrzelność, czas przeładowania 26, dlatego że mamy po dwie rury, no, na wieży. No i dobra, tak to wygląda, moi drodzy. I jeszcze Hektor. Słuchajcie, na kadłubie Nelsona zrobili nam bardzo dużo wież niszczycielowych. To projekt rozszerzony tego naszego krążownika klasy Dido, czyli prawda, takiego krążownika przeciwlotniczego. No ale on tutaj trafia do gry z kalibrem 133 w 7 wieżach, 4 z przodu, 3 z tyłu. I jeszcze oczywiście wyrzutnie torpedowe Nelsona, znaczy źle powiedziałem, Neptuna. Cały czas miałem na myśli Neptuna, jeżeli powiedziałem Nelsona, to przepraszam. Tak też Hektor trafia do gry. No i to będzie naprawdę okręt bardzo dziwny, ale może przypaść niektórym graczom do gustu. Zasięg ognia 15,6 standardowo, będzie pewnie można to troszkę zwiększyć do jakichś 17 km. Tam chyba jest jakaś opcja na 9 tierze, żeby zwiększyć ten zasięg. Czas przeładowania niziutki, 6-7 standardowo, więc będziecie walili pociskami OB cały prawie czas, ewentualnie pepeki, dlatego że Hektor posiada możliwość strzału tymi dwoma rodzajami pocisków. No i dodatkowo mam bomby głębinowe, no dobry, rewelacyjny przeciwlotniczo, nie oszukujmy się, no ale mięciutki jak właśnie Neptun. Tak, teraz powiedziałem dobrze. I tak wyglądają, moi drodzy, te nowe okręty, które wchodzą. A, no zapomniałbym, no oczywiście pojawia się nowa łódź podwodna. Wróć, wróć, okręt podwodny. Alliance, czyli sojusz, moi drodzy, spalinowo-elektryczny, czyli dieselowski okręt podwodny. Na 8. tierze teoretyczna premka, która trafi pewnie do gry, jak będą wchodziły okręty podwodne. No tyle mam do powiedzenia, no bo tak naprawdę fajna opcja jest tutaj, że on nie ma żadnych tutaj armat na tak zwanej artylerii dodatkowej, o czym kiedyś już rozmawiałem, na przykład w materiale 3xP o okrętach podwodnych, zajrzyjcie. No i między innymi tutaj mamy dwa rodzaje torped, tak? Alternatywna torpeda <clears throat> ma mniejszy zasięg, większą prędkość, ale też i większe obrażenia. Ta zwykła, no, ma wiadomo, troszkę mniejszą prędkość, większy zasięg i mniejsze obrażenia, więc wszystko będzie zależało od tego, jak te podwodniaki będą się spisywały. Pewnie te wszystkie statystyki tych okrętów będą jeszcze zmienione, a ja zapraszam Was jeszcze na jednego newsa odnośnie nadchodzących wydarzeń w grze, czyli między innymi japońskich lekkich krążowników, które już pukają, prawda, do nas prosto ze wschodu i zobaczymy, co tam one potrafią. I japońskie krążowniczki trafiają nam we wczesnym dostępie. Oczywiście standardowo bym powiedział. Kamuflaże fajne. Ja już o tych krążownikach się wypowiadałem, zapowiadałem wam je, więc nie będziemy tutaj tracić czasu. Od aktualizacji 11.10, 0 wcześniej, będziemy mieli nowe okręty. Wydarzenie Dawn Harmony dla Shimanato, Takashiego i Yodo, moi drodzy, zostaną dodane oczywiście permanentne kamuflaże i możliwość zdobywania tych okrętów za walutę i odblokowywania ich. Czy się opłaca? Czy chcecie je kupić wcześniej? Czy chcecie poczekać na to, aż wejdą normalnie w drzewku? Wszystko zależy od Was, to jest Wasza wolna wola. Chcecie mieć je wcześniej? Chcecie wcześniej pływać dziesiątką? No to musicie coś tam popracować, pograć, dołożyć. Nie chcecie, chcecie poczekać, to poczekacie. Proste. Oczywiście aktualizacja graficzna i tak port Zipangu zostaje aktualizowany, żeby był ładniejszy, bo mamy event. Super, spoko. Ulepszenia graficzne map. Tutaj przyznaję, na niektórych mapach no, byłem zachwycony, bo fajnie to wygląda. Na Mountain Range na przykład, na North, więc postarali się. No ale to, no ten pożar na Strajcie też jest niezły, więc no, może być interesująco. Jak ktoś gra na full detalach, to rzeczywiście będzie cieszył się po zatopieniu okrętu, będzie mógł cieszyć się i delektować otaczającą dookoła, prawda, przyrodą, że tak powiem, krajobrazem. Tak też jest tutaj sporo tego, ale przechodzimy do tego, co jeszcze powinno Was zainteresować, czyli, no tak, zorza polarna się pojawia, spoko, fajnie. O właśnie, tu jesteś. Karnet bojowy. Od aktualizacji 11.10 pojawi się przepustka bojowa i będzie wchodziła z każdą aktualizacją. Podzielona na poziomy, będzie wymagała zdobywania punktów Battle Passów i będą dwa łańcuchy nagród, bezpłatne i płatne.
No właśnie. Na czym to będzie polegało? Czy trzeba będzie sobie kupować to za dublony? Czy być może za jakieś surowce? No zobaczymy. No na pewno widać, że Wargaming dał krok w stronę tego, co inne gry stosują obecnie. Bo tego typu zabiegi stosuje obecnie Blizzard, tego typu zabiegi dodatkowej, powiedzmy, mikropłatności stosują inni producenci gier. Ja tam sobie w Fall Guysa gram, więc tam też to jest. No i jednym słowem, na darmowym łańcuchu zdobywacie co jakiś czas nagrody, a na pełnym łańcuchu tego Battle Passa będziecie zdobywali wszystkie nagrody dostępne. Pytanie, jak bardzo będzie to opłacalne? No właśnie. No i nowy sezon bitew klanowych, prawda, w formacie 7 na 7, 10 poziomu, bez lotniskowców i okrętów podwodnych. Co do lotniskowców mógłbym się zastanowić, dlaczego na 10 poziomie nie pogramy sobie lotniskami. Według mnie taka troszkę strata. Fajnie by było je zobaczyć, nawet w rozstawieniu 8 na 8, 9 na 9. Nie byłoby tak tragicznie. Z okrętami podwodnymi tutaj z ich dostępem to ogólnie nie dyskutuję w bitwach klanowych, ale lotniskowce, że tak powiem, nie po to gracze lotniskowi kiszą te lotniskowce, grają na nich, żeby się nie popisać czasami właśnie na bitwach klanowych. No, zobaczymy. Sezon rozpocznie się, jest podane? Nie podane, nie podane. No, Brawle są podane. W aktualizacji, czyli z aktualizacją 11.10 się rozpocznie. No i mamy bójeczki. Zobaczmy, co takiego wymyślili w bójkach. Ostatnio był fajny pomysł, rzeczywiście można było się fajnie pobawić na tych brawlach. 4 bójeczki, bójka w listopadzie 4 do 4 piątego. Piątego, drużyna na 3, 5 na 5 z ograniczeniami. Potem mamy 10, 7, na czarny piątek, właśnie. No, zbliżamy się powolutku do końca, moi drodzy. Na czarny piątek dostajemy, tak jak zwykle bywa, Black Friday, czyli wersję B niektórych okrętów, Napoli B, Kearsarge B, Mainz B, Czkalow B i Shinonome B. Czyli z tego wszystkiego tak naprawdę, jeżeli macie premki, Te cztery wymienione, czyli Napoli, Car Search i Czkałow, no to fajnie jest zdobyć, tak a propos tylko powiem, Shinonome B. Dlaczego? Dlatego, że teoretycznie drzewkowa szóstka stanie Wam się okrętem premium i czasami warto sobie na niej pyknąć, żeby zgarnąć coś więcej. Ale to jest dosłownie całkowity dodatek, bo wiadomo, że nie każdy lubi Czarny Piątek i te oferty, ale niektórzy chcą sobie wydać, prawda, na te kontenery, dublony czy kasę, więc to jest, jak to się mówi, a wasza wolna wola. Te okręty zostają dodane do gry, no i na okres trwania, prawda, zostaje zaktualizowany port Naval Base na imprezę z balonikami, z kapitanem, rybką, prawda, innymi, no i będzie wesoło z halogenami. Black Friday będzie Wam się świecił i przypominam, że możecie skorzystać w dobrej, no czy tam określonej cenie, wykupić sobie pakiety. Zmieniono kilka rzeczy w kamuflażach, prawda, moi drodzy, nowe osiągnięcie heroiczne zwiat, wykrywanie okrętów. Czyli uszkodzenia muszą wynosić 20% nominalnych PW wszystkich okrętów drużyny przeciwnej poprzez wykrywanie. No, słuchajcie, no i jeszcze dodatkowo zadać uszkodzenia wrogom, więc takie łamane. Tutaj macie wszystko dokładnie opisane, kamuflaże na, prawda, 5 lat Steam, 5 lat Microsoft Store i jednym słowem na tym kończymy dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że te nowości z Wargamingu w jakiś sposób, chociaż częściowy, spodobały Wam się. Jeżeli nie, bądź tak, napiszcie to w komentarzach, na pewno przeczytam i odpiszę. Pozdrawiam, życzę miłego dzionka, weekendu i przede wszystkim widzimy się na morzach i oceanach, moi drodzy, a ja polecam się na przyszłość. Uberstrike, kanał od gracza dla graczy. Hej!